Minecraft, ale nie mogę się ruszać. Dobra, a więc moim celem jest znalezienie diamentów. Nie mogę się ruszać, ale mogę się poruszać łódką. Mogę tylko jeszcze skakać, tak. Zapomniałam o tym powiedzieć. Uuu, tam jest wioska. Oby tylko był kowal. A tam jest biom wiśniowy. Płyń. O nie! Zbyt daleko. Idę. Dobra. Górę. Pyk. Ta łódka to jest zapasowa, ok? Widzę. <gasps> Jest kowal. Tylko teraz się musimy modlić, widzowie, żeby były diamenty. Jest woda, to szybciej, szybciej dopłyniemy. O, dobra. Pyk. Pyk. I pyk. I nie tak. O tak. 100% z twojego mózgu. Dobra, otwieramy drzwi, pyk. Wjeżdżamy. Diament! O, jaki fajny lód. Ale diamenty! Jej, wygrałem challenge! Stawcie suba, bo lecimy po 1000 subskrypcji do końca wakacji.